Cześć!
Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj u nas zielone, wszyscy lubią zielone.
Tak, jak ostatnio zauważyliście na live'ie, na vlogu, pytaliśmy Was, czy chcecie zobaczyć komplet, bo walizeczkę, którą otrzymaliśmy od producenta.
Od Hitachi, w tej chwili Hikoki.
Tak. Czy chcielibyście zobaczyć, co wchodzi w skład tej małej oto walizeczki?
Więc szybka prezentacja tego, co jest w zestawie, a przed nami na stole zestaw narzędziowy 112 elementów, który jest określany jako zestaw dla profesjonalistów i dla bardziej wymagających majsterkowiczów.
Majsterkowicz.
Zapraszamy. Walizeczka zielona zafoliowana, z tekturką na wierzchu, ładnie to wygląda. Hitachi, czyli tak jak mówiliśmy w tej chwili Hikoki, marka poważna, więc wykonanie samych akcesoriów, które są w zestawie, na pewno też. Tutaj jakby nie ma czego oczekiwać, nie ma czego się doszukiwać. Mały, fajny, podręczny zestaw. Mówią, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego.
Tak, ale tutaj niestety ci, którzy akurat w tym momencie tak sądzą, to są w błędzie.
Fajny zestaw, żeby mieć go ze sobą, jak idziemy na jakąkolwiek robotę, bo mamy tutaj wszystko, co może się przydać w wydaniu takim naprawdę podstawowym. Fajny zestaw też do warsztatu, zwłaszcza jak ktoś zaczyna przygodę z majsterkowaniem.
Oczywiście.
Cena zestawu, bo o te ceny pytacie, szukaliśmy w sieci od 150 do 200 zł.
Tak, są różne są ceny na różnych stronach, no ale no cena najwyższa, która nam się rzuciła, no to tam w granicach 200 zł.
Tak jest. Więc co? Mamy walizeczkę, a w walizeczce mamy
Takie coś jak na przykład uchwyt magnetyczny,
dokładnie uchwyt szybko zmienny z blokadą.
4 łapki śrub,
Dokładnie. Pogłębiacz stożkowy.
zgadza się. Także w zestawie mamy przedłużkę giętką 280 mm.
Wkrętak do bitów z grzechotką.
A także zestaw zawiera wiertła, które możemy zastosować w różnego rodzaju
W materiałach.
materiału. Jest to na przykład do materiału, na przykład do drewna,
Tak, komplet wierteł do drewna, komplet wierteł do metalu, komplet wierteł do betonu, cegły, tak.
tak, do muru możemy zamontować. Także tutaj w zestawie jest wiertło piórowe do drewna.
Tak, dokładnie 3 sztuki w 3 rozmiarach, z tego co widzimy tutaj ładnie na opakowaniu.
Tak.
Oprócz tego zestaw kluczy nasadowych
I zestaw bitów.
w krótkich i długich. Co do wielkości nie będziemy się nad tematem bardzo mocno rozwodzić. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, to sobie po prostu zajrzy w opis, dlatego że wymienianie teraz wszystkich 132 elementów krok po kroku.
Tak, to naprawdę jest bardzo dużo do pokazania, omówienia. Każdy po kolei to naprawdę zabrałoby bardzo dużo czasu. Zestaw można bardzo szybko znaleźć, jeżeli chodzi na internecie. Tam macie opisane po kolei, wyszczególnione macie, jakie są rodzaje wierteł, jakie są ich wielkości, długości, do czego można je zastosować, tak samo właśnie w bitach, jakie są rozmiary, jakie są długości, jakie są ich zastosowania. To wszystko jest w opisie.
To co? Myślę, że nie przedłużając, zajrzymy do środka.
Oczywiście, jak najbardziej.
Zobaczcie, jak to wygląda.
Zapraszamy.
Zapraszamy. Że tak powiem nareszcie, bo leży zafoliowane i czeka, ładnie wygląda. Więc folikę możemy już sobie zedrzeć i wyciągnąć, zabezpieczone ładnie. Tutaj macie opis z opakowania. Skrzyneczka, <clears throat> jak widzicie, z opisem, naklejka zielona, zawias odlewany, zapięcia również. Otwieramy. W środku przekładka gąbkowa, która ma nam zabezpieczyć jedną część od drugiej. Co do tych przekładek, różnie z nimi bywa. Na ogół jest tak, że część osób się ich w ogóle pozbywa. Choćby ze względu na to, że to jest gąbka i strasznie gromadzi kurz i później otwierając to wszystko gdzieś tam nam pyli. Natomiast do transportu fajnie, że jest. I co mamy, słuchajcie, po kolei. Patrząc od góry, mamy uchwyt magnetyczny, mamy te tak zwane poszukiwacze, tak, końcówek, 4 sztuki, poszukiwacze śrub, wkrętów, to co widzieliśmy i co jest w opisie. Mamy wiertła do drewna, tak jak widzicie tutaj oraz tutaj, komplet wierteł do betonu, komplet wierteł do metalu, Końcówka z szybkozłączką, 3 wiertła piórowe, tyle jeśli chodzi o górę. Wszystko ładnie wykonane, wszystko ma swoje miejsce. Na dole 3 kasety z bitami krótkimi, komplet bitów długich. Wszystko jest opisane, gdzie co ma być. Klucze nasadowe, końcówka giętka, dosyć sztywna. Jak widzicie, spokojnie będzie można sobie tym gdzieś tam popracować. Oraz śrubokręt z grzechotką. Fajna sprawa, bo zabierając coś takiego ze sobą, możemy sobie po prostu popracować wygodnie. Grzechotka. Jedna strona, pozycja środkowa, blokada, pozycja górna, kręci się to nam w drugą stronę. Uchwyt standardowy, sześciokątny, więc w momencie, w którym włożymy, to wszystko się nam zabezpiecza i możemy wygodnie pracować. Bity nam nie uciekają. Zestaw naprawdę fajnie skonstruowany, fajnie dobrany. Mamy tutaj wszystko, czego potrzebujemy. I myślę, że mając jakby to wszystko, czy pogłębiacz, czy te wszystkie wiertła, możemy spokojnie gdzieś tam w terenie sobie popracować, czy podłubać w małym warsztacie. Do zastosowań takich domowych jak najbardziej spoko.
No i jak, Jacku?
Myślę, że w temacie tego zestawu do zastosowań domowych, czyli tak, żeby mieć po prostu jedną skrzynkę w domu i mieć w niej wszystko. Super sprawa, gdzieś do ruszenia w teren jak najbardziej. Oprócz tego jakiś komplet kluczy i naprawdę mamy wszystko. Dwie walizki tak na dobrą sprawę i można sobie zabezpieczyć mały warsztat albo pracę w terenie zupełnie na luzie.
Tak. Tym bardziej, że na pewno zobaczycie na innych filmach, jak korzystamy z tych różnych bitów, wierteł. Także do wiertła piórowe, które tutaj są do drewna, także z nich będziemy na pewno korzystać. Zobaczycie to na następnych filmach. Tym bardziej, że cały ten sprzęt zostaje u nas i na pewno będziemy z niego często korzystać.
Tak, bo mamy tutaj wszystko. Wierteł piórowych, przede wszystkim jednego wiertła piórowego i bitów będziemy używać przy teście wkrętarki Hikoki, którą może już widzieliście, a może dopiero ona będzie. Jeszcze nie wiemy, jaka będzie kolejność tych filmów. Tak czy siak, zestaw jest fajny, myślę, że godny uwagi, bo macie tutaj wszystko pod ręką. I
Praktycznie no jest tutaj wszystko, co każdemu majsterkowiczowi będzie potrzebne do, nie wiem, do wkręcenia, wywiercenia, zmontowania. No naprawdę sprzęt jest godny polecenia.
No bo nawet jeżeli kupować mniejsze zestawy w mniejszych walizkach, no to wydać przykładowo, mówiliśmy, cena 200 zł, no 200 zł, to ja byłbym w stanie wydać 200 zł na tak wyposażoną walizkę.
No powiedzmy te 200, tak? Jest tego sporo, jak widzicie.
Jest sporo, nie jest ciężkie, jest łatwe w transporcie, nie zabiera dużo miejsca, no to
Super sprawa. Zestaw możecie sobie poszukać jako 70 53 15M, bo takie jest oznaczenie kodowe od Hitachi. A my na dzisiaj kończymy. Lecimy dalej, bo chcielibyśmy teraz te końcówki wypróbować. Także zachęcamy oczywiście do czego? Do zostawienia łapki w górę.
tak, do subskrypcji, udostępniania kanału.
Tak, kto jeszcze tego nie zrobił, zachęcamy na pewno. Zapraszamy na wszystkie nasze media społecznościowe.
Tak, na nasze fora, które znajdują się na Facebooku.
Tak jest, grup narzędziowych jest tam już kilka.
Tak.
Różnych markowych, ogólnych. Nasza grupa narzędziowa kanału, jest strona kanału, jest profil na Instagramie, jest profil na Facebooku. Wszędzie gdzieś tam jesteśmy, wszędzie gdzieś coś tam się dzieje. Zapraszamy Was na te filmy.
Jeżeli nawet posiadacie filmy bądź zdjęcia z użytkowania takiej walizki, którą dzisiaj zaprezentowaliśmy specjalnie dla Was, dawajcie linki, zdjęcia, filmy pod naszym filmem. Na pewno albo na Facebooka, na nasze wszystkie fora, które wymieniliśmy.
Albo na Facebooku.
Na pewno sobie obejrzymy.
Tak.
Damy też lajka.
Linki do wszystkiego są pod filmem.
Tak, linki wszystkie znajdują się pod filmem. Naprawdę zachęcamy.
A my na dzisiaj kończymy.
Kończymy. Życzymy wszystkiego dobrego.
Tak jest. Miłego oglądania. Widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się. Hej.
Cześć.